Cześć, jest godzina wpół do szóstej rano. Słońce już jest, no jak na wschód, to całkiem wysoko. Przyjechałam tutaj godzinę temu i od razu jak przyjechałam, to wiedziałam, że nie jest dobrze. Teoretycznie to miejsce powinno dać duże możliwości, ale słońce wschodzi po takiej stronie, że jest totalnie za takim pasmem lasu. Niby to wiedziałam, ale liczyłam na to, że będą jakieś chmury na niebie fajne, że będzie kolorowe niebo mocno, takie wiecie, różowe. Nic z tego nie było. Niebo było całkowicie puste. Kolor nieba był taki zaróżowiony, ale ponieważ tutaj wszędzie dookoła nie było ani krzty światła, to tak naprawdę nie było czego fotografować. Było szaro, buro, płasko. Teraz słońce się podniosło i zaczynają robić się pierwsze smugi. Smugi światła znaczy się. Spróbuję to wykorzystać. Do tej pory fotografowałam, trochę tak snułam po okolicy, ale fotografowałam pajęczynę, <laughs> bo znalazłam fajną pajęczynę i robiłam jej zdjęcia, ale to tyle. Więc nie wiem, może się okazać, że te, to dzisiejsze wyjście skończy się tylko właśnie na tej pajęczynie. Zrobiłam trochę zdjęć takich e, nieoszronionych, tylko pokrytych jeszcze rosą pajęczyn. Może jeszcze coś znajdę, poczekam, aż słońce troszeczkę wyżej wzejdzie, może coś się w okolicy zmieni. Głodna jestem. Zazwyczaj jak przyjeżdżam w takie miejsce i niczego nie jem, to jestem tak zaaferowana tym, co robię, że w ogóle mi to nie przeszkadza. Ale teraz stoję i czekam. To już drugie pod rząd takie wyjście, kiedy pogoda i okolice są niezbyt sprzyjające. Na pewno jest to kwestia tego, że jest lato. Latem wszystko jest totalnie pozarastane, totalnie pokryte yy, tak, i trawami, i drzewa nie mają kształtu, tylko mają taką, no, są takimi, wiecie, formami o, pozarastanymi. Wszystko jest pozarastane. Co dla oka, dla odbierania tej zieloności jest przyjemne, ale dla zdjęć No nie wiem. Coś nie tak z tym, z tą pogodą dzisiaj i miejscem. No dobra. Poczekam w takim razie jeszcze trochę, zobaczę. Może wyjdzie słońce, może coś się jeszcze zmieni. Słyszycie? Różne ptaki tutaj się drą. To jest urocze. Tam dalej są jakieś konie. Przed chwilą przebiegały tutaj łosie i sarenki, więc jest bardzo przyjemnie do przebywania, do bycia tutaj. Teraz słońce znowu zaszło za chmurę. Tak jak o świcie nie było żadnej chmury za nie, na niebie, tak teraz jest ich coraz więcej i to właśnie po tamtej stronie, gdzie jest wschód. Więc to jest fajne, bo one te chmury się podświetlają, robi się ładny układ. Natomiast jeżeli słońce nie świeci, to tutaj nie da się niczego fotografować. Słońce jest coraz wyżej, lata też coraz więcej samolotów, hałasują bardzo, ale ptaki i inne zwierzęta tutaj hałasują cały czas tak samo. Co mogę powiedzieć? Obeszłam tutaj sobie kawałek tego terenu, próbowałam znaleźć jakieś fajne kadry, bo słońce jest wysoko, to nie jest już wschodzące poranne słońce, to nie jest świt, ale mimo wszystko zaczyna to słońce się układać po trawach, zaczyna się układać po ziemi, zaczyna się układać na drzewach. A mimo to nie znalazłam żadnych fajnych kadrów. To jest mega zaskakujące dla mnie, bo oczywiście jakieś tam zdjęcia mogę zrobić, ale to wszystko jest takie, nie wiem jak to powiedzieć, takie No ponieważ jest tej zieleniny pełno, to jest takie bezkształtne wszystko, wiecie. Kompozycja niby jest okej, ale jak się na to patrzy, to w ogóle nie jest ciekawe. Więc dalej robiłam pajęczyny, zrobiłam trochę kwiatków i teraz idę tam nad wodę. Może tam przy tym słońcu, które jest już dosyć wysoko, dotarło światło i może tam się uda coś fajnego jeszcze zrobić. Idę dalej w stronę mostku. Tam liczę na kilka fajnych ujęć, bo słońce jest już na tyle wysoko, że na pewno wszystko tam rozświetla. Jestem już przy grobli z barierkami i tutaj sytuacja wygląda bardzo specyficznie, bo na większości tego obszaru nadal nie ma słońca. I to jeszcze potrwa, zanim ono się pojawi. Mi się wydaje, że to jeszcze spokojnie z godziny może zająć mu wyjście spoza tej ściany drzew. Ale są ładne prześwity, ładne plamy światła tutaj. Więc będę próbowała chwycić trochę te plamy. Może to się uda, bo to jest ładne, ale nie wiem, czy tego jest nie jest po prostu za mało. No, zaraz się to okaże, bo to dzisiaj w kontekście tego, co zastałam w tamtej części, to to jest tutaj no, jedyna jeszcze jakaś taka szansa, jedyne takie miejsce, które ma potencjał jeszcze na zdjęcia. Tutaj jest jeszcze jeden biały mostek. On jest taki, wiecie, ogrodowy. Mam mieszane uczucia wobec niego. Tamten poprzedni też ma w sobie coś ogrodowego, bo tutaj trawa jest wykoszona, to jest takie miejsce, wiecie, przy jakimś stawie, więc ono jest bardzo zadbane, co fajne jest dla ludzi, którzy tutaj sobie przychodzą i odpoczywają. Natomiast do zdjęć, no nie aż tak. Wolałabym, żeby taki mostek był na przykład rozpadający się, przewrócony z jednej strony, podgniły gdzieś, gdzieś tam zepsuty. Tam dalej, za tym mostkiem jest ciekawy układ, tylko że właśnie bez słońca.
Chociaż widzę, że teraz słońce tam się pojawia, więc może coś ciekawego tam będzie. Zaraz zobaczę, jak to wygląda. Tutaj jest, no jak powiedziałam, nie wiem, czy to jest staw, czy jakieś jeziorko, wszystko jedno, zwał jak zwał, zbiornik wodny. I on jest w tej chwili cały pokryty rzęsą. Nie ma lustra wody, nic się w tej wodzie nie odbija, wszystko jest takie zarzęsowiałe. Co prawda bardzo fajnie układają się smugi światła na tej rzęsie, więc może jednak jedno zdjęcie zrobię, zaraz się zastanowię. Natomiast no niestety szkoda, bo jakby tu była, jakby to była woda, to byłyby bliki, byłyby odbicia, bardzo ładnie by się to układało. Podsumowanie. Podsumowanie dzisiejszego dnia chyba nie jest zbyt optymistyczne. Zrobiłam trochę zdjęć, na pewno kilka wyjdzie fajnych, ale to nie jest kompletnie, zupełnie to, o co mi chodziło. Miałam inne plany, inaczej sobie wyobrażałam to miejsce o świcie, bo ja tutaj byłam, ale nie o świcie. Byłam tutaj o zachodzie słońca. Specjalnie tu przyjechałam na rekonesans i jakoś nie wiem dlaczego, ale wyobraziłam sobie, że to słońce szybciej za tych wszystkich drzew wyjdzie. A nawet jak będzie za nimi, to że będzie piękna różowa łuna i że na pewno będzie chociaż trochę chmur. No to wszystko się nie sprawdziło. Chmur trochę było, ale bardzo krótki czas. Teraz troszeczkę jest takich, wiecie, takich rozmazanych, wysokich chmur, ale one nie są tutaj wokół słońca i w ogóle to słońce już jest nie takie, jak powinno być. Ta część tutaj jest cały czas jednak zacieniona, a liczyłam, że ona się rozjaśni, a wydaje mi się, że ona się rozjaśni nawet nie za godzinę, ona się rozjaśni za trzy godziny, jak to słońce gdzieś tam w ogóle przejdzie. Więc no, nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. Nie jestem zbyt zadowolona z dzisiejszego dnia, ale takie dni też bywają. Chciałabym powiedzieć, że to jest pouczające, ale właściwie to nie wiem, czy to jest pouczające. To chyba raczej jest po prostu, po prostu takie jest. Po prostu czasem tak się zdarza, że złożą się różne czynniki, które spowodują, że albo nie da się w ogóle zrobić zdjęć, albo jakąś bardzo minimalną ilość, albo zupełnie inne niż się planowało. I to wówczas zostawia taki niedosyt. No, parę zdjęć wyszło ok.
Tyle mam do powiedzenia w tej sprawie. No dobra, jadę do domu oglądać te zdjęcia, z wami się żegnam. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania i do następnego filmu.